Ja pierdolę. Call of Duty, United Offensive, Finest Hour, Engage 2, Call of Duty 2 Big Red 1, Call of Duty 3, Roads to Victory, Call of Duty Modern Warfare, World at War, World at War Final Front, Modern Warfare 2, Modern Warfare Mobilized, World at War Zombies, Call of Duty Classic, Black Ops, Black Ops Zombies, Modern Warfare 3, Modern Warfare 3 Defiance, Black Ops Declassified, Black Ops 2, Strike Force, Ghost, Advanced Warfare, Heroes, Online, Black Ops 3, Infinite Warfare, Modern Warfare Remastered, WW2, Black Ops 4, Mobile, Modern Warfare, Warzone, Modern Warfare 2 Campaign Remastered, Black Ops Cold War. O ja pierdolę. Shit. No. Dobra. Co w takim razie? To, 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 i co jeszcze? To, to. W sumie to też, to też. To, ta, tam. To. Dobra. Zachciało mi się, kurwa, analizować Call of Duty. Ja pies, część po serii. Ja pierdolę. Kurwa, przecież jak ja Assassin's Creed'a 3 jeszcze nie skończyłem omawiać. A zajmie mi to chyba początek trzeciego odcinka. Ja pierdolę. To jeśli Assassin's Creed'a 3 będę omawiać, kurwa, w trzech materiałach, co dopiero, kurwa, jedną część Call of Duty. A jeszcze przecież do omówienia jest reszta Assassin's Creedów i ja pierdolę. Nie, to jest kurwa złe. Jeszcze do tego najgorsze jest to, że ja ogrywałem każdą część tej serii Koda. O Boże! Dobra, trzeba będzie zadzwonić do paru kumpli.
Zagrać, ale też na YouTubie to obejrzeć. Dobra. Bo obejrzeć na YouTubie to co innego, zagrać też co innego. Dobra. Zajebiście. Jakby mi jeszcze w ogóle zapłacili co najmniej jakbym, nie wiem, Activision zapłaciło mi za to, że przeanalizuję każdą odsłonę ich serii, za jeden odcinek by mi zapłacili $20. To byłbym spokojnie bogaczym i kupiłbym sobie Black Ops Cold War z 50 razy. Minimum. Ja pierdolę, zachciałem mi się za to robić, no ale trudno, jak już sobie coś będę chciał zrobić, to kurde robię, no ja pierdzielę. Chyba z 30, 40 parę, ja pierdolę. Materiał trwa, maksymalnie mogę nagrać 33 minuty. Dobra. Kurwa, przecież jeden materiał może być poświęcony. O Boże, ile jest tych wszystkich części? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, na 20, na 2, 1, na 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6. 36 części. No teoretycznie by powstało 36 filmów. Każdy po 33 minuty. No ale niektóre na pewno będą krótsze niż te 33 minuty, tak więc... Chociaż może znowu będzie jak przy Assassin's Creedzie czy Sniper Elite, że o jednej części będę mówił w dwóch odcinkach. Może się tak zdarzyć. Czy nawet w trzech w przypadku Assassin's Creed'a. Ja pierdolę. Zajebista robota. No kurde, chciałbym pominąć, ale nie mogę, bo przecież w każdą część Call of Duty kuźwa grałem. Cholerne uniwersum. 33, 36 części. Boże!
Dobra, co my tu ma? Okej. Najpierw pomalutku, dobra. Zaczynamy od Call of Duty, Call of Duty United Offensive Pakiet misji. Dobra. Trzeba odpalić tego laptopa, zainstalować to. Uff. Dobra, kurwa, chuj. Jedziemy z tym koksem.